Kurier Wyszehradzki.
Dziś gościem Kuriera Wyszehradzkiego jest Gáspár Keresztes, redaktor naczelny Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Będziemy rozmawiać o polityce prorodzinnej państw grupy V cztery, ale głównie skupimy się na Węgrzech, bo pan jest ekspertem w tym temacie. W Polsce najbardziej popularny program pięćset plus, który od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku będzie programem osiemset plus. Czy w państwach grupy V cztery też takie programy funkcjonują?
Tak, węgierski, węgierska polityka prorodzinna jest dość rozbudowanym systemem, który wywodzi się z diagnozy sytuacji akurat dwa tysiące, powiedzmy, jedenastego roku, kiedy to się okazało, że współczynnik dzietności na Węgrzech jest w takim historycznym punkcie najgorszym, kiedy to było jeden przecinek dwadzieścia trzy, czyli bardzo mało dzieci się urodziło i równolegle można do dziś zresztą obserwować spadek populacji, więc wtedy rząd musiał coś e, wymyśleć i wymyślili, że bardzo mocno skoncentrują właśnie na taką politykę. To jest dość e, rozbudowany system, opiera się na e, pięciu takich, powiedzmy, zasadach czy filarach. Po pierwsze, żeby podjęcie e, zamiaru posiadania dzieci, żeby to było przewagą, czy forem, czy zaletą. To oczywiście nie oznacza, że dyskryminują rodzin bez e, dzieci, tylko oznacza to, że ci, którzy chcą dzieci, mieli więcej zalet czy ulg. Po drugie, wspierania tego, żeby, żeby każda rodzina mógł mieć dom swój. Po trzecie, podstawą całej polityki jest matka. Na tym trzeba budować. Po czwarte, żeby cały kraj, cała administracja była prorodzinna, czyli żeby cała administracja państwowa tak ustawić, co umożliwia skorzystanie z usług państw łatwiej dla osób czy dla rodzin z dzieckiem. A jako ostatnie, żeby stworzyć takie otoczenie prawne, które ochrania rodzin. Więc to są te jakby pięć podstawowe zalety i w duchu tych filarów robili taki system, że jednocześnie dostaną konkretne pieniędzy rodziny, którzy opiekują się dziećmi czy podejmują więcej dzieci. Po drugie, dostaną ulgi podatkowe. Tutaj oczywiście preferowane są, jeśli chodzi o ulgi podatkowe, to wiadomo, im więcej się zarabia, tym e, lepiej wychodzi, jeśli chodzi o ulgę. A po trzecie jest system bardzo dostępnych, dotowanych e, kredytów na mieszkanie, na, albo na wykup, albo na remont e, nowego czy starego mieszkania.
No to w Polsce na przykład, jak pan wspomniał o mieszkaniu, czy to jest na Węgrzech program skierowany do młodych małżeństw, dla tych, którzy nie mają mieszkania, tak jak w Polsce?
I to, i to jest i dla, dla tych, którzy jeszcze nie mieszkają, ale też można na przykład wziąć preferencyjny kredyt na, na remont mieszkania czy do budowy domu, więc jak najbardziej. Tutaj też jest tak, że na przykład przy skorzystaniu z tych ulg można deklarować, ile dzieci dana rodzina planuje i już z góry dostanie się to wsparcie. No i oczywiście, jeśli się tak nie uda, czyli będzie więcej, mniej dzieci, to, to wiadomo, proporcjonalnie mniej, więcej trzeba oddać z tych ulg.
A jakie jest to wsparcie? Tak wracając do pięćset plus, które będzie za chwilę osiemset plus, to na Węgrzech ile rodzina dostaje na każde dziecko?
Nie jest tyle dużo, co pięćset plus i tak ogólnodostępnie. Za to jest więcej ulg podatkowych. Na przykład jak matka ma czworo dzieci, to już w ogóle nie płaci podatki na, na Węgrzech, ale w, nawet w przypadku dwóch, trzech to już dość konkretna suma. To, co można powiedzieć, że od wprowadzeniu tego systemu dla rodzin wielodzietnych, czyli ci, którzy mają dwa albo więcej, potroiła się dochody.
Ale powiedział pan też podczas naszej rozmowy, że jednak dzietność na Węgrzech cały czas jest niezadowalająca, jest ujemny przyrost naturalny, a program funkcjonuje wsparcia od lat siedemdziesiątych. W Polsce zdecydowanie krócej i też nie ma tego dodatniego przyrostu naturalnego. Czy w związku z tym rodzice nie decydują się na dzieci ze względu na pieniądze, tylko są jakieś inne kryteria, które powodują, że posiadamy potomstwo, że mamy go więcej?
Nie do końca, bo sam dodatek rodzinny, tak jak mówiłem, istniał od lat, jak mówię, dobrze pamiętam, od lat siedemdziesiątych, ale to był wtedy jeszcze za mało i dopiero od początku lat dwutysięcznych dziesiątych tak zaczęło to rozrastać. W dwa tysiące jedenastym był ten punkt startowy, najgorszy wynik i to w miarę szybko już na koniec drugiej dekady lat dwutysięcznych to z jeden przecinek dwadzieścia trzy podrosło na półtora. Więc to już jest konkretny wzrost. To są wiele czynniki. Po pierwsze był na przykład koronawirus, co niestety w dziwny sposób nie sprzyjało przyjściu dzieci. Oczywiście sytuacja finansowa i jest też czynnik demograficzny. Wtedy mieliśmy jeszcze zwyż demograficzny, mieliśmy wtedy więcej kobiet, młodych rodzących kobiet. Teraz akurat znowu jesteśmy na, na, na spadającej fali. No cel wiadomo to byłoby dwa przecinek jeden.
W tej chwili ostatnia liczba z zeszłego roku to jest jeden przecinek prawie sześć, co już jest bardzo dobrze, no ale jeszcze daleko do celu. To jest, to jest zresztą ciekawe, bo my mamy ten spadek trochę lepszy od, od Polski, bo Polska produkowała właśnie w tym roku chyba najgorszy wskaźnik z historii badania, ale na przykład Czesi pod tym względem robią bardzo dobrze, u nich jest całkiem w porządku. To chyba też wymaga, wymaga takiej zmiany cywilizacyjno-kulturalnej, powiedziałbym.
Który kraj, Węgry czy Polska, jest bardziej przyjazny dla rodzin?
Jeśli chodzi o system, czyli środki państwowe i konstrukcja prawna, dalej myślę, że węgierska jest bardziej przyjazna rodzicom i sądzę też, że wśród młodych, i to jest oczywiście najważniejszą grupą e, społeczną, otwartość e, dla rodziny i, i dla rodziny wieloletniej jest e, może w tej chwili większa. Natomiast jest e, przeciwny czynnik e, i znowu demografia. Mimo że węgierskie rodziny chcą więcej dzieci, jest ich wiele mniej niż w polskie. Więc e, jednak tutaj demograficznie ta warstwa e, tych, którzy teraz założą rodzinę, jest o wiele szersza w stosunku do całego społeczeństwa niż na Węgrzech.
Gdy rząd Prawa i Sprawiedliwości wprowadzał pięćset plus, wsparcie dla młodych małżeństw i inne programy społeczne, także skierowane do seniorów w postaci trzynastej, czternastej emerytury, to w Polsce pojawiło się ze strony opozycji takie słowo jak rozdawnictwo. Czy na Węgrzech opozycja tak samo ocenia wsparcie socjalne, czy też jest takie nastawienie negatywne? Bo w Polsce było to krytykowane, dziś nikt nie chce już tych programów oczywiście zabierać, bo to dla każdego rządu byłoby samobójstwo. Jakie jest podejście na Węgrzech do tego tematu?
Na Węgrzech jest e, wiele słabsza e, opozycja, której głos jest mniej słyszalny, ale nawet i tak myślę, że było mniej krytyki ze strony opozycji i to przede wszystkim z tego powodu, że, że węgierski system mocniej opiera się niż polski na temat ulg podatkowych, więc to raczej mniej jest takich bezpośrednich dotacji jak w Polsce. Natomiast tutaj była krytyka taka, że taki system faworyzuje raczej klasę średnią, bo wiadomo, oni więcej zarabiają i kto więcej zarabia, więcej ulg, z większej ilości ulg może skorzystać. Tutaj chyba krytyka była jedynie taka. To, co jest ważne, że aż do lat koronawirusu był spadek liczebności rozwody przez pierwsze dziesięć lat. Akurat bardzo fajnie się ukształtowało, ale potem właśnie przyszli lata kowida i może się okazało, że jak para jest zamknięta <laughs> razem w mieszkaniu, to, to jednak to jest taka trudna próba.
Bardzo dziękuję za rozmowę, za przedstawienie tego tematu z węgierskiej perspektywy. Gáspár Keresztes, redaktor naczelny Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Audycja powstała we współpracy z Instytutem Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka.